Ale słuchajcie, dlatego, że tak, my kobiety, prawda, rano wstajemy, Boże, coś trzeba z tym zrobić. Krem nie pomaga. Potem pora obiadowa, ludzie, zaś gotować, nie? Potem trzeba posprzątać, a ostatnia handra jest kiedy? No kiedy, dziewczyny? Na wieczór, co zaś będzie chcieć? <laughs> I właśnie o takich handrach mówię, chłopy się śmieją, ale co oni wiedzą o życiu kobiet? Dziewczyny, no powiedzcie, co panowie wiedzą? Nic. No wiem, że jesteś gender, nie chwal się. Chwali się tu na głos. To co? Są dziewczyny? Są?
Lecą, lecą, lecą. Pomalutku.
Stevenem Jive'em się pożegnam, a zanim to będzie piosenka, którą bardzo, bardzo kocham. Stara jak świat. Ale pamiętajcie, że stare piosenki jak świat są najmądrzejsze, najfajniejsze, bo mogą je wszyscy śpiewać. I słuchajcie, a popatrzcie teraz, co dziewczyny będą z nóżkami robiły. A nogi jak sarenki. To co, lecimy? No to słuchaj, stary, bo do ciebie śpiewam. Powiedz, stary, gdzieś ty był, dziwną minę masz. Pewnie zwiedził Rzym lub Krym już nie jeden raz. Możeż wiatry w polu gnał, aż zgubiłeś ślad. Powiedz, chłopie, kaś podrynna hop. Powiedz, stary, gdzieś ty był, ile soli zjadł. Może urwał ci się film u podnóża Tatr. Coś przed nami ukryć chcesz, lecz nie zwiedziesz nas. Powiedz, już najwyższy czas. I razem! Stara wiara znów przygarnie cię, szkoda słów. Więc uśmiechnij się i do góry głowa. Powiedz, stary, gdzieś ty był.